Czyli
I, i ten, ten, ten taki przysłowiowy zadzwoń do mnie o każdej porze dnia i nocy, ja odbiorę. Przede wszystkim osoby dotknięte przemocą e, mają olbrzymie poczucie, że są samotne, że nikt ich nie rozumie, że bagatelizuje się ich problem, bo często zwracając się ze swoją sytuacją słyszały, no nic się takiego nie stało, albo na przykład, nie wiem, on się zdenerwował, on, a może coś ty zrobiłaś.
on jest wybuchowy.
On jest, dokładnie.
A uwaga, y, mocny. Chłop się musi napić.
O, dokładnie. Albo na przykład y, y, konflikty no, się zdarzają, no i, mhm. i generalnie wpycha taką osobę w poczucie, że chyba coś jest nie okej, może ja przesadzam i zaczyna taka osoba wierzyć. Jeżeli się znajdzie koło, tej, koło takiej osoby ktoś, kto jej powie nie, stop, to nie ma zgody na przemoc i tutaj trzeba zadziałać, to to nie jest tak, że taka osoba od razu natychmiast podejmie jakieś czynności, jakieś kroki, ale ona powinna wiedzieć, że jest koło niej ktoś, kto w razie co jej pomoże. I, i ten, ten, ten taki przysłowiowy zadzwoń do mnie o każdej porze dnia i nocy, ja odbiorę, to musi być taka osoba, która faktycznie to zrobi.
Czyli
Bo wiecie, no czasami się zdarza, że takie deklaracje padają, a potem nagle ktoś nie ma czasu, albo jest na wakacjach, albo coś.
Mhm. No tak.
I wtedy jest szansa, żeby taka osoba w tym jednym, bo ona czasami jest tak, że ona ma tylko ten jeden moment. Ona mhm. zadzwoni w ten...
Okienko jest bardzo krótkie, się otworzy.
Tak, tak. Dlatego na przykład, dlatego na przykład to, co mówiła Dorota ostatnio, że fundacje czy, czy telefon zaufania to są właśnie takie instytucje, do których można zadzwonić i tam zawsze ktoś odbierze.
Mhm.
Mhm. Bo jeżeli ktoś zdobędzie się i nagle po drugiej stronie jest głucha cisza, to może już drugi raz tego nie zrobić.
to trzeba uchwycić.
Nie podejmie próby.
Czyli jak, jak rozumiem, teraz byśmy gorąco zaapelowali do wszystkich bliskich, przyjaciół i znajomych osób, które doświadczają przemocy, żeby zaoferowały tą pomoc całodobową, wsparcie.
Tak, powiedzieć po prostu, że jestem niezależnie od tego, co zrobisz.
W ten sposób możecie im pomóc podjąć tą, tą decyzję uwalniającą.
Pomogę ci. Mhm. Ale też trzeba pamiętać o tym, żeby się tak troszeczkę zabezpieczyć. Mieć przy sobie dokumenty, jakieś parę złotych, żeby mieć na taksówkę. Tak, bo my mówimy o takich sytuacjach skrajnych, kiedy naprawdę czasami zdarzają się sytuacje, że kobieta ucieka z domu w piżamie.
No tak.
I yy, żeby cokolwiek miała i żeby wiedziała, że będzie mogła gdzieś do kogoś dojechać, bo jeżeli yy, wychodzi i nie ma, ma absolutną pustkę, nie wie w ogóle, co ze sobą zrobić, to to przerażenie, że jak ona wyjdzie z tego domu i będzie musiała później wrócić tutaj, to ona nigdy nie podejmie takiej decyzji.
Mhm.
Misja na Marsa.